Kolejna funkcja Excela, funkcja logiczna, funkcja jeżeli. Tu są typy operatorów, czyli co możemy stosować w tak zwanym pytaniu logicznym, czyli pierwszym argumencie funkcji. Zaczynam od znaku równa się i funkcja jeżeli podpowiada się. Test logiczny to jest zawsze pytanie zamknięte, czyli na przykład co jest pytaniem zamkniętym, czy ta ściana jest czarna, czy ta ściana jest biała, a nie na pewno pytaniem logicznym jest, jakiego koloru jest ta ściana. Tutaj mamy dla handlowców obliczyć premię, czyli pytamy się, czy wartość sprzedaży dla tego handlowca, czyli komórka E13, jest większa bądź równa nasz cel, a nasz cel jest tutaj 500 tysięcy. Chcemy, żeby tu były 2 dolary, żeby zawsze się odwoływać do tej komórki. Typ odsyłacza na laptopie czy komputerze F4 po prostu wciskacie. Czyli czy E11 było większe równe I2. Jeżeli tak, to wtedy tę wartość razy nasza komórka z procentem i tutaj też typ odsyłacza 2 dolary. A jeżeli nie, to 0. I to jest poprawnie zadana funkcja logiczna, czyli funkcja jeżeli. Oczywiście możemy wypełnić, wypełnienie, przeciągniemy, jest. Naliczyły nam się premie tak, jak chcieliśmy. Dzięki za uwagę. Tu operatory jeszcze.